Witam wszystkich z powrotem na moim kanale po dłuższej przerwie. Dzisiaj moim gościem jest Paula Mocior. Witam cię serdecznie.
Witam i bardzo dziękuję za zaproszenie, Kamil.
Słuchaj, nie przedłużając, może byśmy od razu przeszli. Co tam, co tam u ciebie słychać po tej pandemii, że tak powiem? Trochę czasu minęło, trochę obostrzeń zeszło, trochę już zawodów zaczyna powoli się odbywać.
Mhm.
Jakieś plany?
Plany zawsze są, słuchaj, tylko one się lubią często zmieniać. Na tą chwilę, bo mówisz o planach startowych, rozumiem, tak?
Zgadza się.
Zacznę od początku, bo pytałeś o pandemię, jak jest na tą chwilę, więc tak, powolutku wszystko wraca. Ja osobiście odczułam ten okres bardzo i na plus, i na minus. Na minus pod takim kątem, że faktycznie trzy czwarte mojej pracy to była praca vis-a-vis z klientem, z podopiecznymi na siłowni, bardzo dużo czasu tam spędzałam, więc automatycznie, gdy one się zamknęły, no to kurczę, oberwało się bardzo i przez te trzy miesiące faktycznie było kiepsko. Dopiero gdzieś jak te obostrzenia zaczęły się luzować, wtedy po trochę zaczęłam gdzieś tam treningi w domu, no i już w tej chwili na siłowni. Natomiast nie jest to jeszcze absolutnie ta liczba osób, która była wcześniej przed pandemią. Dużo osób jeszcze się boi. Na razie są, można powiedzieć, jeszcze takie pustki na siłowni. Wróciły osoby stałe, które trenowały wcześniej i rzeczywiście nie mogły się doczekać, ale natomiast u ludzi jeszcze jest ta tendencja taka zdystansowana. Tak to zauważyłam.
A online?
Być może też okres wakacyjny, on jest zawsze troszkę cięższy i myślę, że trochę to też ma wpływ, taka kumulacja.
Zgadza. A powiedz, online prowadzisz ludzi?
Tak, ale w małym stopniu. Generalnie tylko dlatego, że ja tej pracy nie lubię. Jak mi przychodzi naprawdę usiąść do komputera, cokolwiek zrobić, ja jestem chora. Ja naprawdę wolę pójść na siłownię, mimo tego, że lepsze są i zarobki z online i, i faktycznie mniej czasu się na tym spędza. Po prostu nie lubię. Mnie coś trafia. Ja naprawdę cały dom zrobię na błysk, a do komputera jak muszę usiąść, to siadam na takim, na tak zwanym deadline'ie, jak już muszę. Naprawdę, wolę dwa razy tyle się zajechać na siłowni, bardziej cały dzień przesiedzieć z ludźmi niż robić coś przy komputerze. Gdyby mi przyszło pracować w korporacji, chyba bym oszalała. Naprawdę. Nie wiem, to, to chyba wynika z charakteru, nie mam pojęcia z czego.
Czyli wolisz...
Natomiast Piotrek w drugą stronę. On potrafi cały dzień siedzieć na telefonie, na komputerze, on tak woli. No więc tutaj trochę przeciwności mamy.
Mhm. No widać, trochę grubszy od ciebie jest.
<laughs> To dlatego, mniej się...
Trochę w boczki poszło.
Tak. <laughs>
Słuchaj, a powiedz właśnie, jeśli chodzi o starty, planujesz coś jakoś w najbliższym czasie, czy...
Planuję, pewnie, że tak. Słuchaj, wystartowałam w tym roku na samym początku w lutym w Brazylii, to były zawody pro. Te zawody wygrałam. Automatycznie one mi dały kwalifikacje na Mistrzostwa Świata zawodowców Pro Elite. Natomiast na tą chwilę takiej imprezy jeszcze w kalendarzu nie mam. Bardzo chciałam w takich zawodach wystartować.
No ale czekam, czekam, czy coś się pojawi. Przeważnie co roku ta impreza jest pod koniec roku, więc może jeszcze coś się pojawi. Na razie pojawił się Arnold w grudniu dopiero. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. Poza tym wyskoczyła mi jeszcze jedna sytuacja, która mi troszeczkę koliduje plany. Nie wiem, czy o tym mówić, czy nie mówić, to jest taki trochę temat kontrowersyjny, ale myślę, że warto, bo gdzieś tam ludzie śledzą, oglądają, więc myślę, że też powinni o tym wiedzieć. Um, jakieś trzy i pół roku temu miałam operację piersi, wiadomo, pod sporty sylwetkowe dla samej siebie, absolutnie tego nie żałuję i też nie wstydzę się o tym mówić. Um, okazało się, że mam w kilku miejscach, po dwóch rezonansach w zasadzie, w kilku miejscach jeden implant pęknięty e, i to tak na praktycznie już wymaga wymiany. Dość pilnie, bo mogło się z tego po prostu zrobić jakieś komplikacje, e, większe, mniejsze, nie wiem, ale lekarz powiedział, że po prostu trzeba to zrobić, poprawić, e, żeby nie było większych komplikacji. Dlatego w lipcu już dwudziestego drugiego dokładnie będę miała operację. Nie wiem, na ile mnie to wykluczy, jak się będę czuła, jak szybko wrócę do treningów. Ciężko mi cokolwiek zaplanować, dlatego jeśli jakieś zawody, to na pewno raczej pod koniec roku, żebym zdążyła wrócić, wrócić do treningów, do wszystkiego i, i, i być w stanie wystartować.
Jakieś, no tak, czyli właśnie jakieś plany to dopiero będziesz, e, można powiedzieć, będziesz planować dopiero po operacji i po zagojeniu się.
Na pewno, na pewno, bo ciężko mi tak, wiesz, do przodu troszeczkę wybiec, jeśli o to chodzi. No.
Jasne. A powiedz, e, powiedz mi, powiedz nam, e, jeśli chodzi o federację, e, masz zamiar zmienić, czy jednak e, zostajesz w Elite?
Tak? Myślę, że nie. Znaczy myślę, że nie, nie, nie zamierzam zmieniać, tylko dlatego, że od początku gdzieś tam w tym całym I F B B startowałam.
Mhm. Mhm.
Zaczynałam Polskim Związkiem, reprezentowałam na Mistrzostwach Europy, świata. Szczerze mówiąc, szkoda, że ten podział powstał, bo tak naprawdę kiedyś była jedna grupa, to klasyfikowało zawodnika, czy on jest dobry, czy zły, czy się dostaje, czy jest tym zawodnikiem pro. Teraz jest to takie trochę podzielone. Ciężko mi powiedzieć, co jest lepsze, co gorsze. Każdy myślę, że ma tu jakieś swoje zdanie i będzie jakby za swoją federacją. Natomiast ja myślę, że jestem taka postronna, bo Piotrek jest w Pro League, ja jestem w Pro Elite. Oboje widzimy i plusy, i minusy każdej z tych. Mnie się dobrze startuje w, tych, w, tych, w tej federacji, w której jestem. Akurat sylwetkę pod, to, pod wymogi i jakby standardy mam, wydaje mi się, odpowiednią. Wyniki mówią też same za siebie. Nie wiem, czy tam bym się sprawdziła. Na pewno bym musiała zejść tam o kilka poziomów niżej, zacząć jako amator i wtedy starać się dopiero o pro i tak dalej. Wygląda to u mnie tak, że ja już trochę lat postartowałam. Najdłuższa przerwa, jaką miałam, to jest rok i raz pół roku, a tak startuję ciągiem, sezon w sezon.
I szczerze, jakbym miała odpowiedzieć, za chwilę mi trzaśnie trzy dychy, a po prostu też myślę jakkolwiek o życiu prywatnym, o innych rzeczach, nie tylko o zawodach, więc gdzieś tam ta kariera sportowa powoli schodzi, może nie na drugi plan, bo zawsze to gdzieś tam będzie moja ogromna pasja, duma i tak dalej, ale chcę też zrealizować inne marzenia, które również mam w głowie i, i nie chcę, żeby mi lata uciekły, a potem żebym żałowała. Dlatego też muszę to wszystko wypośrodkować. Według mnie równowaga w tym wszystkim jest bardzo ważna, bo spotykam bardzo dużo zawodników, które mają klapki na oczach, chore ambicje, że oni chcą tylko to i po prostu całe życie stawiają na jedną kartę i ja rozumiem, że jest to sport, w którym naprawdę życie trzeba pod to podporządkować i poniekąd u mnie też tak jest, ale nie zamykam się na inne furtki, na inne aspekty życiowe, bo, bo to jest tak samo ważne.
Jasne.
Każdy, każdy z tych aspektów, nie wiem, rodzina, przyjaźń i tak dalej, powinna jakiś procent w tym swój mieć, a nie tylko zawody i koniec.
Mhm.
Myślę, że to takie dość zdrowe podejście. Też mi trochę zajęło, żeby do takiego, do takiej równowagi dojść.
Mhm. A powiedz, e, jeśli chodzi o inne osoby, nie właśnie jeśli chodzi o mm, wybór federacji, to rozumiem, że jesteś zdania po prostu to, co jest bliżej, nie?
Mhm.
E, dla danej osoby. Czy, czy jakby jednak są jakieś te różnice e, między federacjami, którymi warto się kierować?
Mm. Wiesz co, zawsze było, yy, zawsze było tak, że w federacji, znaczy zawsze, w federacji I F B B naszej, tej takiej z Polskiego Związku, zawsze była kontrola antydopingowa, gdzie na Mistrzostwach Polski, na Pucharze Polski takie osoby były weryfikowane i, i gdzieś tam przez to te zawody były bardziej sprawiedliwe i, i często osoby, które gdzieś tam oszukiwały, odpadały albo były wykluczane przez jakiś czas, przez to przechodziły do innych federacji, natomiast ta druga nigdy nie miała żadnych kontroli i tam dużo osób po prostu od razu wskakiwało na, na jakiś towar, na środki dopingujące, robiły tą formę lepszą, szybciej i tak dalej. No, mnie zawsze zależało na tym, żeby dać siebie tyle, ile można wykrzesać z tej sylwetki i zrobić to w sposób naturalny przede wszystkim.
Naturalnie.
Tak, dla mnie to było zawsze cenne, bo chciałam przede wszystkim mieć rodzinę. Dla mnie to był plan jeszcze przed zawodami, przed rozpoczęciem startów, a wiedziałam, że to jest taka bardzo cienka linia, którą łatwo przekroczyć i nigdy nie chciałam nawet sięgać po to, tylko dlatego, że miałam ten drugi plan w głowie, że chcę mieć zdrowe dzieciaki, fajną rodzinę i nie za wszelką cenę. W ten sposób. A sama na sobie, chociaż szczerze nie wierzyłam, że to będzie wykonalne, udowodniłam i sobie i myślę, że wielu innym osobom, że da się.
Mhm.
I zawsze zachęcam dziewczyny do tego, żeby najpierw spróbować po prostu wykrzesać, ile się da z tej sylwetki, zobaczyć, na ile to jest Na ile ta genetyka się sprawdza, na ile sylwetka reaguje na trening, na dietę i tak dalej. I, i, i w tą stronę po kolei, a nie na skróty i aby szybciej.
No nie oszukujmy się, właśnie sport to powinien być dodatek do życia, e, a nie jakby właśnie tak jak wcześniej powiedziałaś, stawiać wszystko na jedną kartę, aby tylko coś tam, e, wygrać, a tym bardziej, że w naszym sporcie jakby no, te nagrody nie są jakieś, e, super.
Mm.
E, ani pieniężne, ani no tam gadżetowe, no co tam shaker dostaniesz białeczko i torebkę foliową na to. Taka jest prawda.
No, to jednak trzeba się liczyć raczej z kosztami, a nie w drugą stronę, że, że jakieś finanse się tutaj uzyska.
A
Tak naprawdę ja startując dopiero po sześciu latach, będąc zawodnikiem pro, jadąc na zawody i wygrywając je, mogę liczyć na jakiekolwiek finanse, jeśli chodzi o zawody, ale zazwyczaj to jest tak, że albo mi się wyjazd zwróci po prostu, albo nawet nie, bo czasami biorę też Piotrka i wiadomo, dwa bilety, noclegi i tak dalej, często to w ogóle nawet się nie, nie równa zeru.
Mhm.
No.
No wiem.
Ale z dwóch zawodów wyszłam na plus, o tak Ci mogę podsumować. W zeszłym roku to była Dominikana i Brazylia, gdzie te zawody wygrałam, to były jakieś dwa tysiące dolarów czy coś takiego, więc jeden wyjazd wyszedł mi tak, że miałam tysiąca do przodu, ale ze, byłam ze znajomymi z Polski, więc też razem zjedliśmy kolację, gdzieś tam poszliśmy, wiadomo, coś się postawiło w ramach wdzięczności, więc ten tysiąc to tak się rozpląnął, to nawet nie chodziło o to, żeby na tym zarobić, tylko po prostu no, taka uciecha, że nie trzeba było chociaż raz do tych zawodów dokładać, a drugim razem w Brazylii też wygrałam dwa albo dwa i pół tysiąca, no to wtedy e, faktycznie przyjechałam z czymś do domu.
Mhm.
Ale tam też są strasznie drogie bilety, no to, to nie są pieniądze, z, z których się możesz absolutnie utrzymywać, nie, nie w tą stronę, żeby ktoś nie myślał, że z tego się da zarobić.
Mhm. A powiedz, e, co myślisz na temat, e, tej takiej, że tak powiem, gównoburzy, e, na linii Federacja, e, N P C w Polsce i, e, Polski Związek Kulturystyki, bo ostatnio trochę, troszeczkę o tym głośno jest. Tym bardziej, że Robert Piotrkowicz teraz zaczął swoje imprezy organizować, e, właśnie dla Federacji N P C. E, no i trochę, trochę zamieszania było. Co, e, jakie masz, jakie masz zdanie?
No, coś o tym wiem, słuchaj, bo sama byłam w to zamieszana. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jaki jest tego cel, co to im da.
O.
Tak jak Ci powiedziałam, sama tego doświadczyłam, bo pojawiłam się na imprezie Roberta Piotrkowicza, pierwszej imprezie N P C zawodów, które były organizowane w Polsce. Właściwie nie pierwsze, drugie chyba, no nieważne. <clears throat> W każdym razie pojechałam tam tylko z tego względu, że byłam zaproszona przez sponsora, bym pojawiła się na stoisku i mogła reprezentować po prostu firmę. Chcieliśmy zrobić tam zdjęcia i tak dalej. Zawody były oddzielone wielką kurtyną, słuchaj, nawet ich nie widziałam. Pojawiłam się rzeczywiście na tym stoisku na dwie godziny w niedzielę, po czym były te zdjęcia do social mediów. Ja osobiście nie wrzuciłam nic. Powiedziałam, że może być jakiś tam konflikt, więc na wszelki wypadek po prostu byłam, zrobiłam, co miałam zrobić, poszłam do domu. Na drugi dzień czy na trzeci otrzymuję pismo z samej Hiszpanii, czyli tej głównej e, siedziby
I F B B.
Pro Elite, tak, że zostaje zawieszona za pojawienie się na imprezie konkurencyjnej, za promowanie jej i tak dalej. Proszę do siedmiu dni o odniesienie się do tego pisma, bo inaczej zawieszenie zostanie coś tam na dwa lata, nie pamiętam już dokładnie. W każdym razie, że dostaję bana za to, że pojawiłam się na konkurencyjnej imprezie.
Mhm.
Ja po prostu oczy w słup, coś się dzieje, nie? Chore sytu- chore akcje jakieś i, i rzeczywiście napisałam, napisał mi też sponsor swoje pismo od siebie, że faktycznie na, na jego zlecenie tam byłam tylko na dwie godziny, wystąpiłam na stoisku wyłącznie. Słuchaj, cuda się działy. Rzeczywiście odpisali mi, że rozumieją, następnym razem proszą, aby taką sytuację na przykład im zgłosić wcześniej, a najlepiej, żeby takie sytuacje nie miały miejsca. Ale z drugiej strony, słuchaj, jeździłam z Piotrkiem na Olimpię, nagrywałam jego, pokazywałam w mediach u siebie, więc gdyby coś takiego miało miejsce, przypuszczam po prostu, że ktoś jest bardzo życzliwy w Polsce i bardzo chciał mi, nie wiem, zrobić na przekór, nie mam pojęcia, ale nie chcę tego w jakiś sposób komentować, ani o tym nie mówiłam nigdzie głośno, jesteś pierwszą osobą, która w ogóle o tym słyszy, gdziekolwiek to będzie puszczone, tak?
Mhm.
Jak dla mnie dziwne w ogóle akcje. Federacja N P C nie ma takich problemów, oni się nie, nie, nie prują z tego powodu, że ktoś się gdzieś pojawi. To jest normalne, że nie wiem, jadę z Piotrkiem na zawody, on jest w innej federacji, wspieram go, ale w żaden sposób nie, nie promuję, że, że tamta jest lepsza, czy ta jest lepsza, to nie o to chodzi.
Jasne.
No.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, jaki to ma cel, tak?
Sport powinien łączyć. Sport.
No, żeby uprzykrzyć chyba komuś życie, bo tylko tyle.
Zgadza się. No tym bardziej, że jesteście z Piotrkiem w związku, nie? No to tak e, troszeczkę e, słabo by wyglądało.
No koryguję na pewno. No, napra- naprawdę trzeba uważać. Ja gdzieś tam jestem naprawdę bezkonfliktowa, nie chcę... Teraz są zawody w Sopocie, na które Piotrek jedzie. Chciałam z nim pojechać razem, spędzić jakiś tam dzień nad morzem, ale nie jadę na nie też z tego względu, żeby przypadkiem nikt się nie, wiesz, nie, nie przypruł o to, że, że, że ja tam jestem. No i gdzieś tam przypadkiem mi zdjęcia nie zrobił, a i znowu nie wysłał, tak? Bo po co mi kolejne problemy? No, dziwne, ale przezorny zawsze ubezpieczony, nie?
No jasne. A właśnie powiedz a propos jeszcze teraz tych zawodów w Sopocie, bo dzisiaj chyba są weryfikacje, e, czy jutro, już nie pamiętam.
Mhm.
E, piątek, czyli dzisiaj.
To w piątek. Dzisiaj.
E, powiedz, czy jakichś zawodników masz, zawodniczki w swoim?
Na Sopot teraz nie. Nie.
Teraz nie. A Piotrek ma, dlatego jedzie.
Tak, tak.
A, to ciekawe, ciekawe jak tam, jak tam będzie wyglądała impreza.
No. To wiesz co, myślę, że dużo osób będzie tą imprezę obserwować, mimo tego, że ona jest tak naprawdę z żadnej federacji, bo to jest bardziej konkurs sportów sylwetkowych. Um, myślę, że dużo osób z Polski będzie te zawody oglądać, będzie obserwować sylwetki, dlatego że była długa cisza, nic się nie działo, więc pierwsze zawody, wow, wszyscy na pewno e, rzucą się na to, bo każdy jest spragniony jednak tego, e, który, kto siedzi w branży i, i chętnie zerknie, zobaczy, jak to wszystko się odbywa, jak, jak wyglądają formy, e, jaka konkurencja się szykuje na kolejne zawody. Być może. No, ja też chętnie na pewno zerknę.
Jasne. A właśnie, powiedz, jeśli chodzi o osoby początkujące, nie? W szczególności kobiety, bo rozmawiamy o twojej kategorii, co jakby im polecasz, co im chciałabyś poradzić na samym początku, jeśli chodzi o przygo- tak, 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 jeśli chodzi o przygotowania, nie?
Zaczynają. Mhm.
Na co zwra- warto zwrócić uwagę w szczególności.
Pierwszy, nauczyć się porządnie ćwiczyć. Słuchaj, bo mamy z doświadczenia, bardzo dużo trenerek do mnie przyjeżdża, albo takich, które chcą plan online i tak dalej, przyjeżdżają, okazuje się, że połowę ćwiczeń jest wykonywanych źle, nie ma czucia mięśniowego, tylko jest tak, plan, odklepać go i tyle, a potem się okazuje, że nie ma efektów, że nie tu i nie tu, gdzieś tam się podbudowało, tu trochę za dużo, za mało i nie tak, jak miało być, tak? To wynika właśnie z błędów, że brakuje tego początku, fundamentu treningu e, bardzo często.
Mhm.
Dwa, że dziewczyny chcą za szybko, przychodzą, poćwiczyły pół roku na siłowni, ale to na zasadzie orbitrek, coś tam, tu maszyna, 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 trochę liznęły czegoś trochę z internetu i, i po prostu chcą na już. Ja bym się chciała na debiuty przygotować. I na przykład przychodzą z takim zapytaniem.
Mhm.
Ja mówię, okej, okay, jaki już proces przygotowań, wiesz, analiza wszystkiego, no jeszcze nic. No i, i słuchaj, nie, nie można zaplanować najpierw imprezy, zanim się w ogóle nie, nie zobaczy, w którym punkcie ja jestem. Bo najpierw jest ocena sylwetki, patrzymy, co jest, ile czasu na to potrzebujemy i ustalić jakiś program w ogóle, wiesz, budowania, redukcji i tak dalej.
Jasne.
I mniej więcej wtedy określić czas, kiedy by takie zawody można było zaplanować, dołożyć do tego pozowanie, całą grę sceniczną, przygotowanie, wiesz, estetyczne u kobiet też to trochę zajmuje. To jest długi proces. Nie, da, nie można najpierw zaplanować imprezę, a potem do niej dążyć, tylko w drugą stronę. Najpierw sylwetkę wypracować ją taką, żeby ona była proporcjonalna, symetryczna, żeby osobie się podobała, żeby proces przygotowań tej osoby nie był wykańczający, żeby ona też widziała w tym fajną drogę, przyjemność i tak dalej, a dopiero wtedy, jak już widzimy, że ta sylwetka wygląda fajnie, zaplanować start. No.
Jasne.
Też, też często w trakcie przygotowań osoby wychodzi, że ona jednak nie jest w stanie pogodzić tego życie, z życiem osobistym, z pracą. Niektóre kobiety mają też dzieciaki i tak dalej i okazuje się, że jednak dużo więcej czasu i, i, i wyrzeczeń trzeba na to poświęcić i jednak nie są w stanie. Więc najpierw taki, wiesz, myślę, że zdroworozsądkowe podejście to po prostu szykuję formę dla siebie, fajną, ale gdzieś tam w zamyśle lampka w głowie z tyłu, że może wystartuję w zawodach. W takiej kolejności, a nie zawody i zaczynam wszystko od początku. No, tak mi się wydaje. I do tego...
A powiedz, powiedz, bo też z tego, co mi się wydaje, też pomagasz jakby dziewczynom w przygotowaniach, jeśli chodzi o kwestię pozowania, nie?
Mhm. Mhm.
Więc jak, jak dużą rolę odgrywa właśnie pozowanie w twojej kategorii, nie? I powiedz od razu może jak...
Gorąco. Gorąco. Powiem Ci szczerze, facet nie pomyślał, że aż tak dużo.
Hmm?
Chociaż mój Piotrek też zauważa e, u, facet, u, u, u gości, tak? Bo um, To, że przygotujesz formę, to jest tak naprawdę dopiero połowa.
Mhm. Mhm.
Ale ją zaprezentować w fajny sposób, z fajnymi przejściami, z uśmiechem na twarzy i pokazać, że to Ci nie sprawia w ogóle trudności, że jest to dla Ciebie jak chleb powszedni, wychodzisz na scenę, cieszysz się nią, pokazujesz taką formę przygotowałem, patrzcie na mnie, że to, żeby to było z entuzjazmem, żeby pokazać sędziom, publiczności, że to jest, to jest dla Ciebie duma i to musisz na scenie pokazać, żeby do takiego momentu dojść, żeby to nie były zagryzione zęby, takie wiesz, stres, trzęsące się policzki, drżące ciało, to bo naprawdę to jest drugie tyle, że tak powiem, treningu, pracy tej nad, nad pozowaniem, nad prezentacją całą, poruszaniem się na scenie.
Mhm.
Dopiero dziewczyny, jak przyjdą na pierwszą, drugą lekcję pozowania, widzą, ile to jest pracy. Sam, sa, sztuką jest nawet samo wyczucie mięśni na ciele, umieć je napinać, ale jednocześnie pokazać też lekkość, bo jednak w bikini musisz pokazać tą kobiecość, swobodę i tak dalej, ale jednocześnie umieć rozłożyć plecy, napiąć barki, brzuch, e, napiąć mięsień krawiecki, tak, nogę i tak dalej. Utrzymać poślady w górze. Bardzo dużo kobiet tego nie robi.
Mhm.
Stanie w pozie i to tyle, ale jak idzie, to tyłek lata na, na wszystkie strony. Więc to jest też sztuką, to wszystko umieć pokazać, wypracować do perfekcji, że stajesz i jest.
A właśnie osoby, które się do ciebie zgłaszają po taką pomoc, e, to zazwyczaj są osoby, które trochę już coś, e, próbowały pozowania, czy...
Różnie, różnie, różnie. Powiem Ci, że jest troszeczkę gdzieś tam filmików, wskazówek takich, jak pozować, jak to powinno wyglądać. Inne sugerują się po prostu oglądając zawody i próbują coś tam przed lustrem.
Mhm.
Natomiast żeby to się wpasowało w kryteria sędziów, jeszcze pod federację, pod kategorię, no to jest tych szczegółów dużo, bardzo. Tym bardziej, co sylwetka jest trochę inna i czasami, żeby z jednej coś wykrzesać lepszego, a ukryć jakąś, wiesz, może wadę postawy, wadę sylwetki, troszkę jakiś nie do końca dopracowany punkt w ciele, no to nieraz trzeba pokombinować i takiej osobie pomóc. Więc to jest taka już wtedy bardziej indywidualna kwestia, no ale tak jak mówię.
Okej. A powiedz, e, tak może na zakończenie, e, można powiedzieć, jakie masz, e, marzenia swoje zawodowe i prywatne, jeśli chcesz się nimi podzielić.
Mhm. Mhm.
Największe.
Zawodowe są takie na pewno, że słuchaj, skoro dostałam tę kwalifikację na Mistrzostwa Świata e, zawodowców, na pewno bym chciała w nich wystartować. E, wierzę, że one w tym roku gdzieś tam pod koniec się pojawią i jeszcze wystartuje. Na pewno mój Piotrek ma plany na przyszły rok starty. Nie wiem, co ze mną będzie, ale jeśli te zawody się przesuną, to na pewno zechcę wziąć w nich udział, wykorzystać tą szansę, bo nie jest łatwo zawody pro wygrać, a skoro już tak, taką możliwość mam, no to zdecydowanie tak, bo na takich mistrzostwach byłam raz w życiu zawodowców w Pekinie i byłam wtedy szósta. Zabrakło mi oczka do piątego miejsca, czyli do, bo tam jest pięć osób w finale w zawodach pro, nie sześć, tak jak w amatorach, więc zabrakło mi jednego punktu do tej piątki, więc no, dla mnie takim celem już być gdzieś tam w tych top pięć Pro zawodowców to jest wow. W ogóle dla mnie, słuchaj, już teraz te starty to jest taka już abstrakcja, bo ja nie wierzyłam, że to będzie dla mnie osiągalne.
Mhm.
To już jest naprawdę ogromny fan, zabawa i wielka duma, każde zawody, bez względu na wynik. A naprawdę te wyniki są fajne, więc to jeszcze bardziej nakręca, ale mam już taki troszkę dystans, że nie piętnaście zawodów w roku, tak jak kiedyś, tylko kilka imprez, żeby to wszystko było z głową, żeby nie zaniedbać pracy, rodziny, innych, innych rzeczy. Na tej zasadzie. A jeśli chodzi o marzenia prywatne, <laughs> to na pewno, wiesz co, marzy mi się e, troszeczkę większe mieszkanie. Ten cel powoli się realizuje, ale no bardzo powoli. E, mieszkamy przez pięć lat już z Piotrkiem w kawalerce z dwoma kotami i powiem Ci, że tego miejsca brakuje, naprawdę brakuje chociaż takiego drugiego pokoju, że nieraz jak się zepniemy czy, czy pokłócimy, żeby po prostu jedno mogło pójść gdzie indziej, drugie gdzie indziej, chociaż takie sytuacje są rzadko wbrew pozorom, e, ale, ale rzeczywiście Piotrek nieraz pracuje, ja coś rozmawiam przez telefon, czy, czy cokolwiek innego, gotuję, jest głośno i tak dalej, no to już przeszkadza, tak?
Mhm.
Nie ma ta, takiej harmonii, więc to ciut większe mieszkanie na pewno by się przydało i mam nadzieję, że e, ten plan się zrealizuje.
Mhm.
E, idąc tym, za tym, idąc za ciosem, no to na pewno marzy mi się rodzina i dzieciaki. Naprawdę, ja, gdy, gdyby nie zawody i starty, ja już, już bym chciała mieć.
Mhm.
Tak naprawdę. Więc to jest mój taki cel, który na pewno zechcę zrealizować, zechcę się nim pochwalić, bo to będzie dla mnie taka chyba jeszcze większa duma niż zawody. No, tak mi się wydaje. Chociaż z zawodów jestem cholernie dumna, naprawdę.
Małe Piotrki.
Jestem bardzo, bardzo dumna. To tym się będę chwalić. O tak.
Mhm.
E, no. Więc na pewno, no, no, no skoro dziecko, no to na pewno też ślub, ale to na razie ja pierwszego kroku nie mogę wykonać, więc e, czekam.
Nic, tylko życzyć powodzenia i szczęścia w dążeniu do tych celów.
<laughs>
Dzięki Ci bardzo, Paula, za, za tą krótką rozmowę. Krótką, dwadzieścia pięć minut prawie, dwadzieścia. Eee, I co? Bardzo dziękuję.
Kamil, ja Ci również bardzo dziękuję za rozmowę, za zaproszenie, e, za ciekawe, trafne pytania. E, na pewno się zdarzą jakieś osoby, którym to nie podpasuje, którym moja osoba nie podpasuje, ale szczerze mówiąc, mnie to jeszcze bardziej gdzieś tam e, podbudowuje, może nie tyle nakręca, bo mam taki zdystansowany do tego podejście, ale raz jeszcze bardzo dziękuję i, i pozdrawiam wszystkich Twoich odbiorców.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dzięki bardzo i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Hej.
Pa.